Budzisz się z ciężarem świata na barkach, czując się jak marionetka na scenie, gdzie inni pociągają za sznurki. Może dzień zaczyna się obietnicą kontroli, ale kończy frustracją przegranej bitwy. A co, jeśli powiem ci, że toczysz niewłaściwą wojnę? Że kierujesz swoją najpotężniejszą broń, swoją wolę, na niezwyciężonych wrogów, podczas gdy twoje prawdziwe pole bitwy leży nietknięte, czekając na twoją suwerenność? Nie przewijaj dalej, twoja wolność zaczyna się teraz. Był mroczny okres w mojej podróży, kiedy widziałem siebie jako dryfującą łódź na wzburzonym morzu. Każda fala, każdy podmuch wiatru, czy to krytyka szefa, obojętność przyjaciela, czy po prostu deszczowy dzień, który rujnował moje plany, pchały mnie w otchłań rozpaczy. Wyczerpywałem się, próbując powstrzymać wody rękami, wierząc, że szczęście tkwi w okiełznaniu oceanu. Prawda jest taka, że byłem wyczerpany nie z powodu braku wysiłku, ale z powodu źle ukierunkowanego wysiłku. Wtedy to słowa Seneki, napisane 2000 lat temu, rozbrzmiały w mojej duszy z przytłaczającą jasnością. Nie możemy wybrać naszych okoliczności, ale możemy wybrać, jak na nie odpowiemy. To zdanie nie było pozwoleniem na pasywność, było mapą do prawdziwej wolności, ujawniającą, że moja wola była marnowana na próby kontrolowania tego, co niekontrolowane. Współczesne społeczeństwo z jego nieustannym dążeniem do zewnętrznej walidacji i iluzją całkowitej kontroli więzi nas w klatce nierealistycznych oczekiwań. Jesteśmy bombardowani komunikatami, że możesz mieć wszystko, wystarczy chcieć, a wszechświat sprzyja, lub bądź silny i zegnij świat do swojej woli. Ale to niebezpieczna narracja. Uczy nas walczyć z naturalnym nurtem życia, czuć urazę, gdy rzeczywistość nie ugina się pod naszymi kaprysami i czuć się nieudolnymi, gdy zewnętrzny chaos nieuchronnie się manifestuje. Rezultatem jest epidemia lęku, wyczerpania i żrące poczucie bezsilności, ponieważ obiecana nam władza jest w niewłaściwym miejscu. W tym filmie zagłębimy się w 5 stoickich filarów, które obalą tę iluzję, ujawniając prawdziwą naturę Twojej woli. Nauczysz się kierować swoją energię na to, co naprawdę ważne, kultywować niezachwianą odporność i budować wewnętrzny spokój, którego żadna zewnętrzna burza nie zdoła zachwiać. Przygotuj się, aby przekierować swój wewnętrzny kompas, znajdując niezachwiany cel w oku cyklonu.
Jeśli idea odzyskania kontroli nad własnym umysłem i życiem głęboko rezonuje, skomentuj poniżej wolnością. Odkopmy razem siłę, która zawsze w tobie była. Wyobraź sobie swój umysł jako ogród. Czy spędzasz czas próbując kontrolować pogodę, deszcz, słońce, czy skupiasz się na odżywianiu gleby, sadzeniu nasion i zbieraniu owoców? Gdzie wlewasz swoją życiową energię? Wyczerpujesz się w daremnej walce z wiatrakami. Wierzysz, że twoja siła woli manifestuje się poprzez próby kształtowania świata zewnętrznego według twoich pragnień. Opinii szefa, chaotycznego zachowania członka rodziny, porannego korka, globalnej gospodarki, czy nawet wyników inwestycji, na które nie masz bezpośredniego wpływu. To nieustanne dążenie do zapanowania nad tym, co niekontrolowane, jest studnią bez dna frustracji. Każda nieudana próba drenuje twoją witalność, generuje urazę i pozostawia cię z gorzkim poczuciem bycia ofiarą okoliczności. To utrwala cykl bezsilności i zniechęcenia. Czujesz się jak wyczerpany wojownik uderzający w powietrze. Epiktet, były niewolnik, który doszedł do rangi jednego z najbardziej wpływowych stoickich mistrzów, nauczał, że fundament wszelkiej mądrości tkwi w podstawowym rozróżnieniu. Niektóre rzeczy są w naszej kontroli, a inne nie. W swoim dziele Enchiridion szczegółowo wyjaśnia, że nasze opinie, nasze impulsy, nasze pragnienia i awersje, krótko mówiąc, to, co jest z natury nasze i zależy od naszego własnego działania, jest pod naszą kontrolą. Z drugiej strony, nasze ciało, nasze posiadłości, nasza reputacja i stanowiska, wszystko, co nie jest naszym własnym działaniem, jest poza naszą kontrolą. Dla Epikteta wolność i szczęście kwitną, gdy kierujemy naszą wolę jedynie na pierwszą dziedzinę, akceptując drugą ze spokojem. Ignorowanie tego rozróżnienia to zaproszenie do niepokoju. Aby zastosować tę mądrość dzisiaj, zacznij od prostego, ale transformującego ćwiczenia. Wyobraź sobie dużą białą tablicę. Narysuj pionową linię po środku. Po jednej stronie napisz w mojej kontroli, po drugiej poza moją kontrolą. W ciągu dnia, gdy poczujesz narastającą frustrację lub lęk, zatrzymaj się.
Identyfikuj źródło swojego niepokoju i skategoryzuj je. Na przykład, jeśli projekt w pracy się opóźnia z powodu błędu kolegi, jego błąd jest poza moją kontrolą. Twoja reakcja, twój wysiłek, aby rozwiązać problem, twoja komunikacja z zespołem, to jest w mojej kontroli. Twoim zadaniem jest przekierować swoją wolę jak promień lasera na stronę w mojej kontroli. Zamiast narzekać na to, czego nie możesz zmienić, skup się na swojej postawie, swojej odpowiedzi, swoim cnotliwym wysiłku. Zobowiąż się, aby poświęcić 90% swojej energii mentalnej i emocjonalnej tylko na to, co jest w twoim bezpośrednim zasięgu. Kiedy zinternalizujesz to rozróżnienie, doświadczysz ulgi, która przypomina zrzucenie ciężkiej kotwicy, o której nawet nie wiedziałeś, że ją niesiesz. Twoja energia, wcześniej rozproszona w przegranych bitwach, zostanie skierowana tam, gdzie naprawdę może przynieść skutek. Poczujesz się mniej przytłoczony, bardziej skupiony i paradoksalnie potężniejszy. Wewnętrzny spokój nie będzie już zależny od zgodności świata zewnętrznego, ale od twojej własnej suwerenności nad twoim umysłem.
Twoja wola stanie się siłą chirurgiczną, precyzyjną i skuteczną, zdolną do mistrzowskiego kształtowania twojego charakteru i działań, zamiast młota, który próbuje złamać to, co niezłomne. Gdzie leży korzeń twojego największego rozczarowania? Często nie w samym wydarzeniu, ale w sztywności, z jaką trzymasz się tego, jak rzeczy powinny były wyglądać. Masz nawyk budowania w swoim umyśle idealnego scenariusza życia. Jak powinno przebiegać spotkanie biznesowe, jak bliska osoba powinna zareagować na twoje słowa, jaka powinna być pogoda w twój wolny dzień. Te oczekiwania, jak szklane ściany, są kruche i nieuchronnie rozpadają się w obliczu nieprzewidywalności rzeczywistości. Kiedy życie nie podąża za twoim wyimaginowanym scenariuszem, jesteś atakowany przez potok frustracji, gniewu lub głębokiego smutku, czując się zdradzonym przez los. Ta mentalna sztywność czyni cię łatwym celem dla każdego odstępstwa, przekształcając drobne niedoskonałości w wielkie rozczarowania i okradając cię z radości z chwili obecnej. Żyjesz w stanie ciągłego rozczarowania, ponieważ świat rzeczywisty rzadko pokrywa się z wyidealizowanym. Marek Aureliusz, filozof cesarz, w swoich rozmyślaniach nieustannie rozważał ulotną i zmienną naturę wszystkich zewnętrznych rzeczy.
Nawołuje nas, abyśmy przyjęli teraźniejszość taką, jaka jest, bez osądzania i oporu, pamiętając, że wszystko, co się dzieje, dzieje się tak, jak powinno się dziać. Filozofia stoicka uczy praktyki klauzuli zastrzeżenia lub podwarunku. Pragnienia, które zawsze zawiera zastrzeżenie jeśli los pozwoli lub jeśli będzie to stosowne. Nie jest to zaproszenie do pesymizmu, ale uznanie naszej ograniczonej zdolności do kontrolowania świata zewnętrznego. Jest to głęboka mądrość, która uwalnia nas od tyranii nierealistycznych oczekiwań, pozwalając nam działać z celem, ale akceptować wynik ze spokojem. Marek Aureliusz to powtarza, mówiąc: akceptuj to, co ci się przydarza, nawet jeśli jest bolesne, bo to część tego, co uczyni cię wielkim. Aby zintegrować klauzulę zastrzeżenia w swoim życiu dzisiaj, zacznij świadomie dodawać mentalne zastrzeżenie do swoich planów i pragnień. Zanim rozpoczniesz jakiekolwiek działanie, czy to spotkanie, projekt czy podróż, określ swoją intencję i zrób wszystko, co w morze rzeczy. Ale mentalnie dodaj: zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby osiągnąć X, jeśli los pozwoli, i akceptuję każdy wynik, jaki życie przyniesie. Na przykład, planując kolację z przyjaciółmi, zorganizuj wszystko z troską, ale bądź mentalnie przygotowany na odwołanie w ostatniej chwili lub opóźnienie. Skupiaj swoją wolę na własnym gościnnym zachowaniu i na samym wysiłku. Zamiast sztywno trzymać się wyniku, skup się na jakości swojego działania i wnoce swojej intencji. To nie jest rezygnacja, to doskonalenie twojej odporności. Twoja wola koncentruje się na twoim cnotliwym postępowaniu, a nie na manipulowaniu końcowym wynikiem. Kiedy włączysz klauzulę zastrzeżenia, fale rozczarowania, które wcześniej cię obalały, staną się małymi zmarszczkami. Staniesz się niesamowicie elastyczny, zdolny tańczyć z nieprzewidywalnością życia, zamiast z nią walczyć. Frustracja ustąpi miejsca pogodzie ducha, a ty odkryjesz prawdziwe zadowolenie, nawet gdy rzeczy nie idą dokładnie tak, jak się spodziewałeś. Twoja wola uwolni się od ciężaru kontrolowania, pozwalając ci docenić wewnętrzne piękno niedoskonałości życia i działać ze spokojną skutecznością w tym, co naprawdę ważne. Staniesz się mistrzem sztuki płynięcia z prądem rzeki, wciąż wiosłując z celem.
Czujesz się przytłoczony górą obowiązków i muszę mieć współczesnego życia? Może problemem nie jest brak czasu, ale niewłaściwy kierunek twojego skupienia, gonienie za cieniami zamiast za istotą. Zostałeś subtelnie uwarunkowany, by przypisywać nieproporcjonalną wartość indiferencja, rzeczom zewnętrznym, które w swej istocie nie definiują twojego charakteru ani twojego spokoju. Bogactwo materialne, status społeczny, uznanie innych, nieustanne dążenie do idealnej estetyki w mediach społecznościowych czy aprobata obcych. Wierzysz, być może nieświadomie, że twoje szczęście, wartość i spełnienie zależą od zdobycia lub utrzymania tych zmiennych rzeczy. To zewnętrzne i nieustanne dążenie jest wyścig szczurów bez linii mety, prowadzącym do życia pełnym chronicznego lęku, destrukcyjnych porównań i ciągłego niezadowolenia, ponieważ każde osiągnięcie jest ulotne, a wewnętrzna pustka, którą próbujesz wypełnić tym, co zewnętrzne, pozostaje, gdyż te indiferentia są z natury zmienne i nigdy nie zaspokoją pragnienia duszy. Seneka, przenikliwy filozof i doradca cesarzy, w swoich listach do Lucyliusza z mocą argumentował, że prawdziwe bogactwo i autentyczne szczęście tkwią w cnocie i wewnętrznej mądrości, a nie w dobrach materialnych czy zewnętrznej aprobacji. Stoicy kategoryzowali te zewnętrzne rzeczy jako indiferentia, ani wewnętrznie dobre, ani złe. Uznawali, że niektóre indiferentia są preferowalne, jak zdrowie, lojalni przyjaciel czy wystarczające zasoby, ale byli stanowczy, nigdy nie należy ich dążyć do punktu, w którym kompromitują naszą moralną integralność, naszą cnotę czy nasz spokój ducha. Dla Seneki prawdziwa wolność pochodzi z odrzucenia tych zewnętrznych dodatków, które są jedynie ozdobami życia, a nie jego fundamentem. Aby dzisiaj praktykować cnotę selektywnej obojętności, wykonaj inwentarz energii. Wymień 5 rzeczy, które najbardziej pochłaniają twoje myśli, czas i emocje. Dla każdego przedmiotu zadaj sobie z brutalną szczerością pytanie. Czy to jest istotne dla mojego charakteru, mojej cnoty, mojej integralności? Czy to jest pod moją bezpośrednią kontrolą? Czy to naprawdę przyczynia się do trwałego wewnętrznego spokoju, czy jest to nieskończone zewnętrzne poszukiwanie? Zacznij praktykować zdrowe odłączanie się.
Na przykład, zamiast stresować się najnowszym trendem konsumpcyjnym czy pokazywaniem statusu w mediach społecznościowych, przekieruj tę energię na doskonalenie umiejętności, na akt życzliwości lub na kultywowanie autentycznych relacji. W pracy, zamiast wyczerpywać się w nieustannym poszukiwaniu zewnętrznego uznania, skup się na wykonywaniu swojej pracy z doskonałością, uczciwością i wewnętrznym poczuciem celu. Skieruj swoją wolę z zewnętrznego gromadzenia na wewnętrzne kultywowanie tego, co jest prawdziwie nieprzemijające. Kiedy opanujesz sztukę selektywnej obojętności, poczujesz niesamowitą wolność i skupienie, jakby mgła się rozwiewała. Uwolnisz się od kajdan materializmu, porównań społecznych i pustego poszukiwania aprobaty. Twoja wola zostanie skierowana na to, co naprawdę ma trwałą wartość. Twoją integralność, twój charakter, twój osobisty rozwój i twój niewzruszony spokój. Twoje życie stanie się prostsze, bardziej znaczące i głęboko bogatsze, ponieważ będziesz inwestować w skarb, którego żadna zewnętrzna siła nie może okraść. Staniesz się latarnią autentyczności w świecie ogarniętym powierzchownością. Czy kiedykolwiek czułeś się jak wyczerpany pływak walczący z prądem, który cię porywa? Większość z nas wydaje ogromną energię na opieranie się temu, co już jest. Ale akceptacja nie jest biernością, jest bramą do prawdziwego działania. Często znajdujesz się w przeciąganiu liny z rzeczywistością, zaciekle opierając się temu, co już się stało, co dzieje się teraz lub co jest nieuniknione. Ten opór objawia się jako nieustanne lamentowanie nad przeszłością, uparte zaprzeczanie teraźniejszości lub żrąca złość z powodu wydarzeń, które są całkowicie poza twoją kontrolą, takie jak pandemia, nieoczekiwane opóźnienie lub decyzja innej osoby. Błędnie wierzysz, że opierając się w jakiś sposób wywierasz siłę lub kontrolę, ale w rzeczywistości jedynie wyczerpujesz swoją życiową energię, zaciemniasz zdolność do jasnego myślenia i paraliżujesz wszelkie konstruktywne działania. Ta wewnętrzna walka z rzeczywistością więzi cię w cyklu niepotrzebnego cierpienia, uniemożliwiając dostrzeżenie rozwiązań tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko problemy. Stajesz się więźniem własnego oporu. Epiktet ze swoją przenikliwą jasnością obdarzył was maksymą, która służy jako kompas dla tego filaru. Nie rzeczy nas niepokoją, ale nasza opinia o nich. Stoicka akceptacja, często ujęta w idei amor fati, nie jest bierną rezygnacją ani zaproszeniem do bierności.
Wręcz przeciwnie, jest to aktywna postawa polegająca na przyjęcie wszystkiego, co życie nam przynosi, dobrego, neutralnego i pozornie złego, jako część niezbędnej tkanki istnienia. Jest to głębokie zrozumienie, że rzeczywistość jest taka, jaka jest i że nasza jedyna wola i moc tkwią w tym, jak na nią odpowiadamy. Marek Aureliusz powtarza to, mówiąc: akceptuj to, co ci się przydarza, nawet jeśli jest bolesne, bo to część tego, co uczyni cię wielkim.
Aby dzisiaj zastosować radykalną akceptację, rozwiń nawyk świadomej pauzy. Gdy napotkasz trudną sytuację, niepożądane wydarzenie lub przytłaczającą emocję, zamiast natychmiast reagować oporem lub osądem, weź głęboki oddech i powiedz sobie cicho lub w myślach: tak jest. Rozpoznaj fakty sytuacji, nie dodając warstw dramatu ani winy. Następnie i dopiero wtedy zapytaj, co w tej sytuacji jest w mojej kontroli i jaka jest tutaj najbardziej cnotliwa i skuteczna odpowiedź. Na przykład, jeśli straciłeś pracę, zamiast lamentować nad tym, co minęło lub obwiniać świat, zaakceptuj rzeczywistość straty. Skieruj swoją wolę na aktualizację swojego CV, poszukiwanie nowych możliwości, naukę nowej umiejętności i utrzymanie proaktywnej postawy. Akceptacja nie czyni cię słabym. Uwalnia twój umysł od ciężaru oporu, pozwalając ci dostrzec rozwiązania i ścieżki tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko ślepe zaułki. Kiedy opanujesz sztukę radykalnej akceptacji, odkryjesz, że spokój nie jest brakiem problemów, ale niezachwianą zdolnością do radzenia się z nimi ze spokojem i celem. Twoja wola przekształci się w potężne narzędzie do konstruktywnego działania, a nie do wyczerpującego oporu. Będziesz działać z jasnością, skutecznością i wewnętrznym spokojem, który zaskoczy wszystkich wokół ciebie. Przeciwności staną się okazjami do wzrostu, a twój charakter zostanie wykuty w niezniszczalnej odporności. Staniesz się mistrzem sztuki przekształcania nieuniknionego w trampolinę do twojej ewolucji. Gdzie szukałeś prawdziwej siły? Wielu wierzy, że tkwi ona w zginaniu innych lub otoczenia do swojej woli. Ale stoicy ujawniają, że najpotężniejsza siła tkwi w znacznie bardziej intymnej i transformującej dziedzinie.
Zostałeś nauczony, że twoja wola jest przede wszystkim narzędziem do narzucania swoich pragnień światu zewnętrznemu, do manipulowania wyników i do osiągania celów, które często zależą od niekontrolowanych czynników. Możesz wierzyć, że bycie silnym oznacza nigdy się nie poddawać, zawsze walczyć o to, by rzeczy były po twojej myśli, lub że wrażliwość to słabość, którą należy ukrywać za wszelką cenę. To zniekształcone postrzeganie woli prowadzi do tyranii nad samym sobą i często nad innymi, skutkując nadszarpniętymi relacjami, wyczerpaniem emocjonalnym i ciągłym poczuciem niezadowolenia, ponieważ zewnętrzna kontrola jest zawsze ulotną iluzją. Próbujesz podnosić ciężary, które nie są twoje, podczas gdy twoje własne ciało zanika. Marek Aureliusz, cesarz, który rządził rozległym imperium rzymskim, pisząc swoje rozmyślania, opisuje umysł jako niezdobytą cytadelę, schronienie, które nic zewnętrznego nie może dotykać, chyba że na to pozwolimy. Wola dla stoików nie jest zdolnością do zginania świata do naszych kaprysów, ale wewnętrzna zdolność do wybierania cnoty we wszystkich sytuacjach, mądrości, rozróżniania, odwagi, działania pomimo strachu, sprawiedliwość, traktowania innych z równością i umiarkowania, samokontroli i powstrzymałości.
Jest to moralny mięsień, który pozwala nam dostosować nasze działania i reakcje do rozumu i etyki, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Jest to suwerenna wola wyboru dobroci, integralności i spokoju w obliczu wszelkich przeciwności. Twoja jedyna i prawdziwa własność. Aby dzisiaj ćwiczyć swój moralny mięsień, zacznij praktykować pauzę cnoty. W każdej interakcji, w każdym wyzwaniu, w każdym momencie decyzji zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Jakie jest tutaj najbardziej cnotliwe działanie? Jaki wybór odzwierciedla mądrość, odwagę, sprawiedliwość i umiarkowanie? Na przykład, jeśli ktoś cię obraża lub niesprawiedliwie krytykuje, zamiast reagować gniewem i impulsywnością, naturalnym impulsem, wybierz umiarkowanie i mądrość, decydując się nie dawać mocy obrażaniu lub odpowiadając spokojnie i jasno. Jeśli odkładasz ważne zadanie, które wiesz, że powinieneś wykonać, ćwicz odwagę i dyscyplinę, aby zacząć, nawet jeśli to tylko na 5 minut.
Użyj swojej woli, aby kontrolować swoje reakcje, swoje wewnętrzne osądy i swoje wybory. W związkach użyj swojej woli, aby komunikować się jasno i z szacunkiem, ustalać zdrowe granice i praktykować empatię, skupiając się na własnym etycznym postępowaniu, a nie na oczekiwaniu kontrolowania odpowiedzi lub zachowania drugiej osoby. Kiedy wytrenujesz swoją wolę, aby była tym moralnym mięśniem, staniesz się osobą o niewzruszonym charakterze. Twój spokój nie zostanie zakłócony przez wydarzenia zewnętrzne, a ty znajdziesz głęboki i trwały cel w każdym działaniu, ponieważ będziesz działać w zgodzie ze swoimi najwyższymi wartościami. Odkryjesz, że prawdziwa siła nie tkwi w kontrolowaniu świata, ale w panowaniu nad sobą, stając się najlepszą, najbardziej cnotliwą i najbardziej autentyczną wersją tego, kim możesz być. Twoja wola staje się twoją tarczą i twoim mieczem, chroniąc twój spokój i rzeźbiąc twoje przeznaczenie. Jeśli jesteś gotowy, aby ćwiczyć swoją wolę w poszukiwaniu cnoty, skomentuj poniżej: moja wola jest wolna. Dotarliśmy do końca podróży, która, mam nadzieję, odkryła prawdziwą naturę twojej mocy i na nowo zdefiniowała twoje rozumienie celu. Krótko podsumujmy 5 stoickich filarów, które odkryliśmy. Nauczyłeś się, że prawdziwa siła tkwi w rozróżnianiu tego, czego możemy kontrolować, od tego, czego nie możemy, koncentrując swoją energię tam, gdzie naprawdę ma znaczenie. Filar 1. Odkryłeś wolność zarządzania swoimi oczekiwaniami, nawigując po nieprzewidywalności, nie dając się obalić. Filar 2. Zbadaliśmy mądrość selektywnej obojętności, odłączając się od powierzchniowych rozproszeń, aby skupić się na tym, co ma trwałą wartość. Filar 3. Przyjęliśmy radykalną akceptację jako pierwszy odważny krok do skutecznego działania, przekształcając przeciwności w możliwości. Filar 4. I wreszcie zrozumieliśmy, że Twoja wola jest Twój najpotężniejszy moralny mięsień, zdolnością wybierać cnotę we wszelkich okolicznościach, kształtowym Twój charakter. Kiedy wytrenujesz swoją wolę, aby była tym moralnym mięśniem, staniesz się osobą o niewzruszonym charakterze. Twój spokój nie zostanie zakłócony przez wydarzenia zewnętrzne, a ty znajdziesz głęboki i trwały cel w każdym działaniu, ponieważ będziesz działać w zgodzie ze swoimi najwyższymi wartościami.
Odkryjesz, że prawdziwa siła nie tkwi w kontrolowaniu świata, ale w panowaniu nad sobą, stając się najlepszą, najbardziej cnotliwą i najbardziej autentyczną wersją tego, kim możesz być. Twoja wola staje się twoją tarczą i twoim mieczem, chroniąc twój spokój i rzeźbiąc twoje przeznaczenie.
Nie jesteś już dryfującą łodzią, zakładnikiem okoliczności, opinii innych czy kaprysów losu. Jesteś kapitanem własnej duszy, architektem swojego charakteru i niewzruszonym strażnikiem swojego wewnętrznego spokoju. Osoba, którą się stajesz, to ktoś o cichej, ale głębokiej sile, którą niewielu rozumie. To ktoś, kto znajduje spokój w oku cyklonu, cel w każdym wyzwaniu i wolność w suwerenności nad samym sobą. To jest obietnica filozofii stoickiej, wolności, której nie zdobywa się, walcząc ze światem, ale panując nad wszechświatem, który istnieje w tobie. Jeśli ten film do ciebie przemówił, jeśli rozpalił nowe zrozumienie twojej własnej woli i mocy, proszę polub ten film, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób. Podziel się w komentarzach, który z 5 filarów najbardziej cię poruszył i, co ważniejsze, jak zamierzasz go zastosować w swoim życiu dzisiaj. Twoje świadectwo może być światłem, którego szuka inny. A jeśli znasz kogoś, kto rozpaczliwie potrzebuje usłyszeć tę wiadomość o wzmocnieniu i jasności, nie wahaj się udostępnić tego filmu. Na koniec zasubskrybuj kanał, aby kontynuować tę podróż samopoznania i stoickiej transformacji. Razem możemy zbudować życie o niezachwianym celu i odporności. Pamiętaj zawsze, Twoja wola jest Twoją najbardziej nieprzeniknioną twierdzą. Kultywuj ją z mądrością, a żadna zewnętrzna przeciwność nie zdoła cię obalić, ponieważ twoja prawdziwa wolność tkwi w tym, czego nikt nie może ci odebrać.